Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Skyrim. Jak wam mówiłem w ostatnim odcinku, yy, albo gra się pojebała, albo ja, ja, ja mam coś ten z problem z ogarnięciem gry. Z racji tego, że yy, no ten no z misjami coś problem jest. Teraz ja nie wiem, czy się tu nie zajebałem, bo to tutaj kurwa nie ma jak otworzyć tego. Tu żadnej wajchy nie widać. Dobra, chyba przechwaliłem. Jeszcze raz z ciekawości wejdę. Nie no, nie widać tu żadnej wajchy ani nic takiego. Dlatego pewnie nie rozwali. No nie. Yy, ten, jak to się mówi. Yy, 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 no, coś jest z misjami chyba, bo ja gry nie ogarniam do końca. Nie wiem jeszcze. Ale to co wiem, to wiem na pewno, że... Że, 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 że... No, że zanim ja zajdę z misji, trochę zejdzie. Dlatego gra jeszcze będzie na kanale, spokojnie. Z dwa trzy dni będzie uaktualizowana. Ja się tam nie martwię, no bo nie takie rzeczy się robiło w cudzysłowie. Więc wiecie. Ale co tutaj kurwa jest? Wypierdalać! Zostaw mojego psa, chuju. Czy konia zostaw mojego. Kurwa, konia zajebali w tym. Konia mi zajebali chyba. Skurwysyny. Dobra, idę po ciebie, Łajzo. Sprawdzę, co ty czy tutaj miałeś. Idę po ciebie, Łajzo. Chciałeś to, chciałeś wojny, to masz wojnę. No. Macie coś chociaż wartościowego, czy nic nie macie? Nie, no coś niby mają. Od nędzy do pieniędzy, kurde. Ale za dużo to tu nie mają. Siedzą jak te dwa głupki pewnie. Koczują, kurwa. No ale dobra. Konia mi zajebali, skurwysyny, no. Odżyjesz czy nie odżyjesz? Ja pierdolę, konia mi zajebali. Dobra, trzeba z buta iść z tego wniosek.
Mam nadzieję, że tylko on jakoś mi odzyska się. Czy odzyskam go jakoś, mam nadzieję. Gorzej, jeżeli nie. Dobra, teraz ja się pytam, jak ja mam tam przyjść? Dobra, już nie udawaj, że nie dasz rady skoczyć. O, tu coś chyba znowu się, się zaczyna dziać. O, krypta. Będzie gorąco, pewnie coś czuję. Konia straciłem, ale na swoje wysiadłem. Hehe. To się nazywa, kurwa. Deal. Deal gang, kurde. Jak w tym rapie. Bez kitu.
Ci strażnicy nie wiedzą, kiedy się poddać. Myślałem, że nauczyliśmy ich już dość w tej ich komnacie.
I do tego przyszedł tu sam. Głupiec. Jak cała reszta.
Ale walczył dzielnie. John i Bresot nie mieli z nim szans.
Dobra, chyba pora na mnie, żeby pokazał, jak się walczy.
Hm. I dobrze im tak. Ich arogancja była już nie do zniesienia.
A gdzie oni są?
Samo to gadanie rozbudza moje pragnienie. Może niedługo padnie tu kolejny strażnik.
Chyba ich widzę.
Miło by było, gdyby Lokil trochę się pośpieszył.
Przede mną chyba, nie?
Poważnie myślę nad powrotem do zamku i wyśpiewaniem Harkonowi, jakiemu to głupcowi powierzył tę misję.
Stoją. Siemanko, mordy. Ty chuju mały, ty psie. Zjebałeś mi plan, kurwa. Chciałem ich zaciąć, kurwa, od tyłu, to musiałeś się wpierdolić. Jeszcze, kurwa, nic nie masz. Młody wampir coś ma? Nie ma nic. Goły i wesoły. Wampirzy pył. Wytrych złota. Dobra. Trzeba coś wyjebać, jak tak. trzysta pięćdziesiąt tych. Yy, niewidzialność. Pomniejszonej magii. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziesięć. Dobra, na razie niech będzie tak o.
Wampirzy władca, o. Ale małe macie te, małe macie, jak to się mówi. Yy, no. No wiecie, no, małe, ma, małe mają uniformy. Jakby to powiedzieć. Teraz gdzie, gdzie ja mam tutaj iść? A, tutaj chyba. Nie wiem, czy ja się nie wrócę stąd. A no, się wrócę. To nie. A, tam są drzwi, dobra, widzę, no. Znowu pewnie zamknięte. Jak ja mam je kurwa otworzyć? Już tu nie ma żadnego kurwa łańcucha. Muszę sata przeczesać wszystko. Pochodnia, wampir. To trzeba wszystko chyba przegrzebać. A, tu jest jakieś wejście jeszcze. O. Ty chyba nie wyjdziesz stąd, nie? A nie, mi to niepotrzebne. Urna, kto jest w urnie zakopany? Chyba nikt. Złoto, dolary. Magia to mi niepotrzebna. Co tu jeszcze? Chyba nic, no ale mnie ciekawi, jak ja mam tam wejść, kurwa. Bo zakładam, że tam trzeba jakoś wejść. Tylko jak ja się pytam? Ja się pytam, jak ja mam tutaj wejść. Coś przeoczyłem niby? Ale co? I tutaj za mało terenu jest, żeby coś tutaj się zajebać. Tutaj nic. Tutaj chyba też nic. No nie ma opcji, że się zajebałem z tego, co ja widzę. Kurwa, no jak ja mam tam wejść? Yy, czyli do tyłu? Yy, teraz do tyłu, no. Do tyłu teraz.
Do tyłu, no teraz. I co, w lewo czy prosto? Trzymać się ciągle lewej muszę, dobra. Trzymać się ciągle muszę lewej. Pewnie wcale stąd wyjdę, podejrzewam. Teraz to w prawo? Serio prosto? A ja. Jednak dobrze myślałem, jednak to nie mój błąd. Tylko coś gra. Chujowo mnie prowadzi. Trzymać się ciągle trzeba prawej strony, dobra. Kurwa, ale jak tu prawo, jak tutaj nie ma, jak tutaj dojść. Zawrócić trzeba i trzymać się ciągle lewej strony. Dobra. Kurwa, się nie mogę decydować. Bez kitu. Lewa, prawa, lewa, prawa. I weź się kurwa określ. W tej robocie. I teraz w lewo odbijać. Znaczy jeszcze prosto niby, ale powoli trzeba w lewo odbijać. Czy tędy niby tutaj? No tutaj niby. Ale ja się pytam, kurwa, gdzie tu iść trzeba? Po mojemu wszystko wskazuje na te drzwi. Zajebane. Yy, żelazny, coś tam, coś tam. O! Strażnik Tolan.
Coś mi się wydaje, że coś mi tu umknęło, tylko nie wiem co jeszcze. Tu nie ma żadnej wajchy chyba, nie? Tutaj coś musi być schowane gdzieś, kurwa. Podejrzewam. Coś mi tu kurwa umknąć musiało, tylko nie wiem co jeszcze. Tutaj nie ma żadnej wajchy ani nic. O! Kurwa, wiedziałem, że coś mi umknęło. Ja pierdolę, no. Co ja się mam z tym wszystkim, kurwa. Bez kitu. Jest otwarte? No jak nie jest tak? Pierdolę, mam wyjebane, idę bez zapisu. Tutaj może być gorąco, to sobie zapiszę. Bez kitu. Jakieś, kurwa. Szkielety na kiju. O, guten Tag. Madam.
Wszystko jasne.
Za krótki jesteś na mnie, kumplu. Nie, mi nie chodzi o szkieleta, mi chodzi o to babę, gdzie ja to babę potrąciłem. Dobra, jebać nie ma. O! Tym razem dźwignia jest bezczelnie schowana. Tu nic nie widać, żadnych skrytek. To idziemy dalej. Oho.
Nie trzeba było tu przyłazić.
Się budzą. Coś mnie tu kurwa za chujostwo gryzie.
Za nogi. Ja was kurwa wyczuję zaraz. Wy ptasie kurwa odchody. Dobra, idziemy dalej. Lecimy na Szczecin. Draugr nawet tu są. Patrzę, impreza w komplecie, kurde. No tu co jest? Elo mordo. O, wpadło, ale ja widzę. Wpadła jak śliwka w kompot, ale ja widzę. I co? Zapisujemy, żeby nie było zdziwienia. Niby nie, ale sam wiecie jak to jest.
Co to było?
Pająk kurwa jakiś? Nawet tu pająki kurwa hodują? No zdychaj szmato, pierdolona. Yy, yy, yy. To się może przydać. Tu czy tam? Tędy może się najpierw przejdę. Jakieś takie kurwa kokony wielkie. Pająki też nie małe. Dobra, idziemy dalej. Ja zapiszę w razie W. Jak zdechnę, to będę najwyżej jadł te moje te. O, następny pająk kurwa jest. piętnaście złota kurwa majątek. Chodź tu dziwko, no. Żaden cię pająk nie uratuje. Nawet mogą na mnie kurwa iść i bydlaki potężne. Ja se poradzę. Kubka popiołu to nie. Oni chyba te pająki kurwa to ćwiczą, mi się wydaje. Bo to niemożliwe, żeby takie naturalne kurwa były bydlaki wielkie. Coś tu kurwa musi być na rzeczy.
Dobra, zapisujemy, póki jeszcze mam czas, bo już tam coś słyszę, że ktoś idzie. Skąd to się tu kurwa wzięło, ja się pytam. Takie kurwa bydle. O ja pierdolę. Co oni tu kurwa pająki hodują, czy jaki chuj? Dobra, pora stoczyć walkę z tobą, tępa dziwko. A na strzała jest. Ale jakie oczy ma kurwa wielkie. No ja chciałem, ja się bałem, że kurwa mnie zabije, a to kurwa strzała wyszła, ten pająk taki kurwa groźny widzę. Ktoś tutaj jeszcze był, widziałem. Ale chuj, no dobra. Przechodzimy dalej. Do punktu zwrotnego.
Nic ci nie powiem, wampirze. Moja przysięga wobec Stendarra mocniejsza jest niż cierpienia, jakie możesz mi zadać.
Wierzę ci, strażniku. Myślę, że nie wiesz nawet, co tu znalazłeś. Coś jest tak jest. Czuję krew śmiertelnika.
Siemanko mordy. A kysz, a kysz, a kysz, a kysz. Daj mi zabić cię. Dzięki za fory. Dobra, teraz ja się muszę najeść. Bo zaraz mnie zaciekają tutaj. Yy, dobra. O! Zajebiście. No tam spadł, zakładam. Chyba jo. Ja wam powiem tak. Dla mnie przejebane zaczyna się robić, bo się szczać chce, kuźwa. I ja wiem, co ja mam teraz zrobić, ale chyba wytrzymam te dziesięć minut jeszcze. Bo dziesięć minut zostało do podstawowego czasu, więc myślę, że chyba wytrzymam te dziesięć minut. Nieraz, kuźwa, jak to się mówi, no, się wracało rowerem, czy samochodem do domu.
Yy, I się wytrzymywało. To myślę, że tak też wytrzymam. Bez kitu. A co tu jest za maszyneria jakaś? Jakieś szkielety? Złoto mają, o!
Jest tam kto?
No ja jestem, nie widzisz mnie?
Czas zakończyć tę zabawę.
Chodź tu, no.
Uch, no, no.
Uch, ach, ech, uch, he, X D. Dobra, trzeba zabrać to nasze. Pocięło mnie. Te chujostwo. No i co teraz? Nie wiem, o co chodzi, ale okej. Zlać tego też nie mogę. Może jak ja stąd wyjdę, to się, coś się ruszy. A, tu coś jest. No i co? O to chodzi? Coś się dzieje już. Coś już się dzieje. Chyba załapałem, co tu trzeba zrobić, mi się wydaje. Ale pewny jeszcze nie jestem. Wiem, że mi się szczać chce. Ale postarać się wytrzymać. W najgorszym momencie przyspieszy po prostu granie. I tyle. Któreś tu nie działa. Po mojemu. Tylko nie widzę, które jeszcze. No i co tu trzeba zrobić z tym? A, takie cuda na kiju.
Coś już się dzieje. Chyba już coś się dzieje. A no. Bez kitu. Masakra. Dawno, dawno tak się nie męczyłem teraz jak z wami, kurwa. Z tym szczaniem. Naprawdę. No i co teraz się ma dziać? Nie wiem co, ale okej. Okay. Ten też nie drgnie. No więc coś tutaj musi być na chuja narobione. A, aha! A kto ty kurwa jesteś?
Ach, gdzie jest... Kto cię przysłał?
Yy, a kogoś spodziewałaś?
Nie zdziwiłoby mnie, gdyby zjawił się ktoś co najmniej taki jak ja.
To ty myślisz, czy ty jesteś?
Wampirem. Tak.
A ja. Dlaczego ci to zamknięto?
To skomplikowane. I nie mam pewności, czy mogę ci zaufać. Jeśli jednak chcesz poznać całą historię, pomóż mi wrócić do domu, do mojej rodziny.
Możesz, możesz. Yy, dokąd?
Moja rodzina zamieszkiwała wyspę na zachód od Samotni. Najpewniej wciąż tam żyją. A tak w ogóle mam na imię Serana. Miło cię poznać.